Strażacy dogaszają pożar kościoła pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła w Gdańsku. Jak przekazał w rozmowie z TVN24 starszy brygadier Marian Hinca, rzecznik komendanta Wojewódzkiego Straży Pożarnej w Gdańsku, na miejscu pracowało 27 zastępów. Informację o pożarze kościoła strażacy otrzymali o godzinie 6:02. Jak poinformował w rozmowie z Kontaktem 24 młodszy brygadier Jacek Jakubczyk, rzecznik prasowy Komendy Miejskiej Straży Pożarnej w Gdańsku, płonęło około 100 metrów dachu. Starszy brygadier Marian Hinca, rzecznik komendanta Wojewódzkiego Straży Pożarnej w Gdańsku, w rozmowie z TVN24 około godziny 7:30 poinformował, że strażakom udało się zlokalizować pożar. W naszym języku to oznacza, że pożar nie rozprzestrzenia się, wyjaśnił. Na miejscu pracuje cały czas 27 zastępów Straży Pożarnej, jest pomorski komendant wojewódzki, który prowadzi działania ratownicze, dodał Hinca. W rozmowie z Polską Agencję Prasową Jacek Jakubczyk, rzecznik Państwowej Straży Pożarnej w Gdańsku poinformował, że strażakom udało się nie dopuścić do przeniesienia się ognia na główną część dachu. Ponieważ użyta do gaszenia woda kapie z części dachowej do wnętrza kościoła, strażacy zabezpieczają też folią niektóre zabytkowe elementy stanowiące wyposażenie kościoła. Strażacy wynieśli też ze świątyni część jej wyposażenia. Prezydent Gdańska. Dzięki za błyskawiczną akcję prezydent Gdańska Aleksandra Dulkiewicz napisała na Twitterze po godzinie 8 rano, że wczesnym rankiem otrzymała smutną wiadomość o pożarze. Pożar został ugaszony. Trwają prace porządkowe i zabezpieczające. W akcji brało udział około 100 strażaków z Gdańska oraz zastępy z innych powiatów i OSP. Dzięki za błyskawiczną akcję, napisała prezydent. Wczesnym rankiem dotarła do mnie smutna wiadomość o pożarze dachu kościoła Piotra i Pawła. Pożar został ugaszony. Trwają prace porządkowe i zabezpieczające. W akcji brało udział około 100 strażaków z Gdańska oraz zastępy z innych powiatów i OSP. Dzięki za błyskawiczną akcję. AP Głódź. Dziękuję odważnym strażakom. Metropolita Gdański arcybiskup Sławoj Leszek Głódź podziękował dzielnym i odważnym strażakom, którzy brali udział w akcji gaśniczej. To oni uratowali kościół, podkreślił. Według AP Głódzia, wewnątrz świątyni ogień nie wyrządził żadnych szkód. Tyle tylko, że jest trochę wody w prezbiterium, na posadzce i w zakrystii. Natomiast spłonął dach nad zakrystią z jednej strony, 200 metrów. A całość kościoła ma ćwierć hektara, zaznaczył. AP Głódź zapewnił, że w ciągu miesiąca w części głównej katedry będzie można celebrować msze święte. Łaska Boża i opatrzność czuwały przy tej tragedii, dodał hierarcha. Kościół z XIV wieku, kościół SW Piotra i Pawła jest zlokalizowany na terenie Starego Przedmieścia. Jego budowę rozpoczęto pod koniec XIV wieku. Kościół był wielokrotnie przebudowywany i odbudowywany po zniszczeniach, w tym pożarach, do których doszło m.in. w 1424 roku, 1521 rok i 1580 rok. Także w czasie działań wojennych w 1945 roku. Świątynię zniszczył pożar. Stopniowo była ona odbudowywana. Koniec komunikatu. Płonące kościoły to ostatnio plaga. Jakiś czas temu komórki terrorystyczne zapowiadały, że będą podpalać obiekty religijne w Europie. Jak myślisz, czy to ma związek, czy to po prostu przykry wypadek? Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Subskrybuj codzienne czytanie informacji z Polski i świata. Dziękuję za uwagę.